Aktualnie trwa proces składania projektów zadań w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego miasta Kędzierzyn-Koźle. Do końca czerwca wszyscy mieszkańcy mogą składać takie projekty, które służą poprawie jakości naszego życia. Weryfikacja projektów zadań złożonych do końca czerwca nastąpi w lipcu, a w sierpniu i wrześniu wszyscy mieszkańcy mogą uczestniczyć w głosowaniu służącym wyborowi tych projektów, które najbardziej odpowiadają potrzebom mieszkańców. Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców do składania projektów zadań, a także do udziału w głosowaniu.